Kultyści w Sons of the Forest są de facto odpowiednikiem misjonarzy z pierwszej części gry i na samym początku byli oni bardziej tłem samej historii, a w tym momencie w fabule Sons of the Forest są oni istotnym elementem całej tej historii i zdarzeń, które się działy na samej wyspie. Dzisiaj właśnie pełna historia kultystów, a w zasadzie dzieci gwiazd, ponieważ tak się oni nazywali, sekty, która można powiedzieć wywróciła do góry nogami życie na wyspie z Sons of the Forest. Dobrze, ale w zasadzie dlaczego na samym początku można określić ich mianem sekty? Ponieważ czcili oni w zasadzie artefakty z pierwszej części gry oraz również można powiedzieć czcili albo chcieli odnaleźć artefakt kostki, który możemy właśnie znaleźć w drugiej części gry, ponieważ jak dobrze wiemy, sama Sahara chwaliła się właśnie artefaktami, ich działaniem, w zasadzie sami, samymi badaniami i w tym momencie część osób mogła najnormalniej w świecie uznać, że artefakty są powiedzmy drogą do lepszego życia, a w zasadzie do nieśmiertelności de facto i dzięki temu mogli, a po pierwsze mogą żyć wiecznie dzięki obeliskowi wskrzeszenia oraz również mogą trafić do Złotego Miasta, które część z nich miała w zasadzie, widziała w swoich snach. A w zasadzie same informacje, które właśnie płynęły z mediów, tylko potwierdzały, że mamy do czynienia z czymś niewyjaśnionym, można powiedzieć nadprzyrodzonym, ponieważ jeszcze w późniejszym czasie sam Eric również potwierdził badania w zasadzie nad samymi artefaktami, tego jak one de facto działały. W tym momencie, jak dobrze wiadomo, jakiekolwiek wytłumaczenie jest lepsze niż brak wytłumaczenia, no i w tym momencie po prostu kultyści zaczęli właśnie czcić, można tak powiedzieć, same artefakty. No i de facto mieli oni jeden najważniejszy cel: odnaleźć trzeci artefakt złotej kostki oraz właśnie dzięki niej, a w zasadzie za jej pomocą, przenieść się do ziemi obiecanej, do tego złotego miasta, o którym wam mówiłem również chwilę wcześniej. No i część kultystów zaczęła przybywać właśnie na wyspę z drugiej części gry. Jak oni tam przybyli, pomimo tego, że sama lokalizacja była utajniona przez samo Pawcorp? No cóż, część osób, które miały jakieś w zasadzie kontakty z wcześniejszymi artefaktami, a w zasadzie z artefaktami z pierwszej części gry, najnormalniej w świecie miały czasami wizję, a w zasadzie mieli sny właśnie o samym Złotym Mieście. I w zasadzie kultyści nie byli jedynymi osobami, które w zasadzie te wizje miały, bo również Timmy miał wizję w zasadzie tego Złotego Miasta, Edward Puffton, czy chociażby właśnie osadnicy, czy misjonarze z Sons of the Forest, którzy przybyli, przybyli w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku na samą wyspę. To są w zasadzie ci rybacy, których możemy znaleźć właśnie, a w zasadzie ich szkielety możemy znaleźć na samej wyspie, w okolicach właśnie e, artefaktu rozłożonego na części. No i w tym momencie dzięki w zasadzie tych wizjom kultyści najnormalniej w świecie wiedzieli, gdzie mogą samego artefaktu szukać, a w zasadzie drogi do tej ziemi obiecanej, do tego złotego miasta.
No i dwudziestego pierwszego maja udało im się de facto, w zasadzie pierwszej grupie udało się przybyć na samą wyspę, gdzie zrobili grupową eksmisję z tego świata, ponieważ myśleli, że właśnie w ten sposób będą oni w stanie w zasadzie przenieść się albo po samej śmierci będą mogli zawitać do tej, tego złotego miasta, do tego nowego Edenu, czy już jakkolwiek sobie możemy to nazwać. Aczkolwiek również na samą wyspę przybyła grupa Iwona, który można byłoby powiedzieć, że był jedną z ważniejszych osób w hierarchii samej tej sekty i po trupach w zasadzie <laughs> dosłownie i w przenośni, ponieważ została wybita część pracowników Pawcorp, dowiedzieli się o lokalizacji właśnie artefaktu, w zasadzie wejść, wejścia do piekielnej jaskini, które znajdują się, jak dobrze wiemy, za ścianą łazienki Pawtonów. Najnormalniej w świecie właśnie dowiedzieli się o tej samej lokalizacji. Aczkolwiek kultyści również nie mieli kolorowo na samej wyspie, ponieważ w momencie, kiedy zaczęli ginąć pracownicy Pawcorp, niejaki Jianyu Zhang zaczął po prostu polowanie na samych kultystów i w zasadzie dzięki niego, niemu część kultystów również opuściła ten świat troszkę, na troszkę innych zasadach niż myśleli, że to zrobią. Po czym oczywiście sam Edward się o tym dowiedział i de facto sam Jianyu Zhang został wyrzucony z wyspy dzień przed aktywacją artefaktu kostki, czyli dzień przed tą imprezą, o której wam również mówiłem w materiale poświęconym historii Pawtonów. Ponieważ no, sam Edward za bardzo nie wiedział, co z tym zrobić, tylko tak jak dobrze wiecie z tamtego materiału, sam stan psychiczny Edwarda nie był już chyba wtedy najlepszy mimo wszystko. I przechodząc już do dnia samej imprezy, kultyści korzystając właśnie, wykorzystując fakt, że większość osób była na samej imprezie w bunkrze tutaj, z w zasadzie tym imprezowym, w którym w zasadzie znajdujemy potem samych Pawtonów, mogli się zakraść do ich rezydencji, do tego luksusowego bunkru i w zasadzie mogli na spokojnie wysadzić ścianę w łazience, co możemy znaleźć w jednym z materiałów filmowych, które możemy znaleźć właśnie w samej grze. Plus dodatkowo jeden członek właśnie kultu wysadził się granatem w pokoju Virginii, no bo w zasadzie tam też była opcja, żeby się właśnie do tego artefaktu dostać. No i finalnie udaje się samą ścianę wysadzić. Oni dostają się do piekielnej jaskini, dostają również polecenie od właśnie Iwona, żeby najnormalniej w świecie, jak już wejdą do piekielnej jaskini, żeby zatrzasnąć za sobą drzwi. Więc drzwi do piekielnej jaskini były otwarte, więc już ktoś wcześniej był w samej piekielnej jaskini. No i de facto zamykają drzwi te, które w zasadzie my z Timmy musimy potem otworzyć w zasadzie w samej grze, co dobrze wiemy, i finalnie udaje im się dotrzeć do samego artefaktu kostki. Część niestety z nich pada przed samym wejściem, w zasadzie przed samą złotą kostką, a część z nich udało się wejść do samego artefaktu kostki, powiedzmy przenieść do tego, do tej ziemi obiecanej, gdyż to właśnie ich duchy możemy znaleźć w cutscence w złotej kostce, to właśnie ich duchy latają właśnie tutaj dookoła, dookoła nas i w zasadzie tak się na chwilę obecną kończy historia kultystów w Sons of the Forest. Dajcie znać, co sądzicie o tej fabule, a w zasadzie o tym wątku w samej grze, czy jest on poprowadzony dobrze i czy jest on tylko jakimś mniej istotnym tłem, który ma nam narzucić pewne, powiedzmy, czy ma tylko nam narzucać w zasadzie pewne ramy i w zasadzie dodać nam takiej otoczki tajemniczości w tym wszystkim, czy najnormalniej w świecie jest to wątek troszkę rzucany na siłę, więc piszcie na dole, co o tym wszystkim sądzicie. Ja Wam dziękuję za uwagę i pomalutku dalej sukcesywnie będziemy sobie wyjaśniali wątki fabularne z Sons of the Forest. Ja Wam na tą chwilę dziękuję, trzymajcie się, do następnego. Hej, hej!